Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość.
Witam Was wszystkich turbo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a w dzisiejszym odcinku recenzja gry Dodonpachi na Nintendo Switch, którą kupiłem, moi drodzy, w sklepie Perfect Blue. Słuchajcie, nie wiem, czy Wy tak macie, ale ja tak mam, że czasami jeżeli widzicie okładkę jakiejś, nie wiem, płyty muzycznej, tudzież, e, tudzież gry właśnie, lub też komiksu, książki, to ta okładka jest w stanie Was tak mocno do siebie przyciągnąć, że czujecie wręcz taką magnetyczną potrzebę weź mnie do ręki, a później mnie najlepiej jeszcze kup. No i tak mam, rzadko, ale mam, słuchajcie, mam tak, miałem tak właśnie w sytuacji, w której e, poleciałem do Perfect Blue i zobaczyłem Dodonpachi na półce, mówię, kurde, co to jest, ale zajebista okładka, nie? No i jak się okazało, gra jest równie zajebista, ale o tym, słuchajcie, będziemy gadać już za moment. Moi drodzy, zacznijmy od tego, czym jest Dodonpachi. Jest to, słuchajcie, gra z gatunku shmup, z takiego podgatunku gatunku shmup, czyli bullet hell. Jest to, mówiąc wprost, gra, w której lecimy samolocikiem do góry i strzelamy do wszystkiego, co się rusza i do wszystkiego, co chce również nas ustrzelić. Ja od zawsze jestem, odkąd jestem fanem gier wideo, słuchajcie, mam jakąś taką wyjątkowo dużą y, dozę, może nawet nie nostalgii, dużą dozę miłości do wszelakich takich gier arcade'owych, tak, typu właśnie szmapy, czyli stateczek w prawo, stateczek do góry, chodzone bijatyki, bijatyki ogólnie. Uważam, że to jest taka troszeczkę, wiecie, esencja gamingu. Za każdym razem to powtarzam, ale chcę, żeby to wybrzmiało. I te gry, słuchajcie, właśnie z gatunku shmup, podobnie jak chodzone bijatyki, kojarzą mi się z taką dużą adrenaliną. Kurde, pamiętam kiedyś grę, słuchajcie, w której leciało się czarnym samolotem, to pamiętam. I ten samolot był digitalizowany na pewno i wyglądał całkiem nieźle i też leciało w górę, nie? Ty, kurde, uwielbiałem w to grać na automatach za cholerę, nie pamiętam jak ta gra się nazywała, bo na tysiąc procent bym już pewnie ją kończył, na jakimś, nie wiem, nawet emulatorze. A wy byście na jej temat widzieli recenzję, ale wracajmy, słuchajcie, do naszego wspaniałego Dodona. Moi drodzy, od razu Wam mówię jedną rzecz, która być może będzie dla części z Was no taką, powiedzmy, blokadą, która sprawi, że tej gry na pewno nie weźmiecie, mianowicie jest to język japoński. Moi drodzy, ów język japoński występuje zarówno na okładce gry, jak i we wewnętrznej części pudełka, tak samo na takim małym manualu, który otrzymujemy w formie takiej karteluszki. No i niestety tak samo jest też w wszelakich menusach. I powiem Wam, że na początku, czy w ogóle jak widzicie teraz gameplay, no to te wszystkie napisy podczas rozgrywki są w języku angielskim, tak? Typu wiecie, ile tam mamy bomb, ile mamy kredytów i, i, i tym podobne, nie? Ale e, całość, całe te właśnie menu jest po japońsku i na początku muszę Wam powiedzieć szczerze, że troszkę mnie to odrzuciło, miałem takie, o nie, przecież co ja mam tu robić w tych krzakach, nie? Ale postanowiłem, słuchajcie, skorzystać po prostu z tłumacza.
Wow, jest, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i są takie aplikacje, już tam nawet nie będę podawał nazw, nie, że cykacie fotkę i to wam automatycznie wszystko tłumaczy. I tak zrobiłem, słuchajcie, no, cyknąłem fotkę i tutaj volume, przepraszam, dźwięk, e, poziom trudności i tak dalej, i tak dalej. No poustawiałem po swojemu i później zapomniałem, że to już było w ogóle po japońsku, no bo tylko wciskałem guzik start za każdym razem, co jak odpalałem grę, więc tutaj musicie mieć to na uwadze, tak? Jeżeli macie ochotę się troszeczkę poświęcić dla tej gry, w sensie no zrobić fotkę i przeczytać po polsku, to nie będziecie zawiedzeni, słuchajcie, bo sam tytuł w sobie jest absolutnie rewelacyjny, ale jeszcze zanim przejdziemy do gameplayu, pomówmy trochę o trybach gry, bo tych jest dużo. Będę mówił teraz z pamięci, tak? E, nie wydaje mi się, żebym któreś pominął, a jeżeli pominąłem, no to wybaczcie mi. Trybów jest siedem albo osiem, jeżeli ja dobrze pamiętam. Jest super easy, e, czyli super łatwy, ale też nie jest wcale łatwy. Genre mode, czyli taka opcja, w której praktycznie nie otrzymujemy obrażeń. E, arcade mode, e, arcade mode arranged, mm, trzy takie ultra mody powiedzmy, no to jest dobra, więcej jak osiem chyba, ale to już nieważne, jest dużo trybów gry, moi drodzy, i one się od siebie różnią, to są tak jakby wersje tego Dodonpachi, one różnią się następującymi rzeczami. Na przykład w jednym, to jest troszkę podobne jak był, jak był case z Katana Shin, nie? Który dla Was recenzowałem. Słuchajcie, to jest coś takiego, że w trakcie e, gry używamy specjali na przykład, nie? Czyli tam, wiecie, zbieramy taki pasek hyper, no i później zioniemy taką turbo mocną falą ognia w kierunku przeciwników. I na przykład w jednych trybach mamy te zdobywanie broni normalne, tak? Czyli zbieramy sobie, ładujemy pasek hyper, dostajemy bombę, to jej używamy, a na przykład jest taki specjalny tryb, w którym będziemy tylko i wyłącznie cały czas strzelać tym specjalem, wiecie? I to się wydaje durne, ale to bardzo mocno zmienia tak naprawdę rozgrywkę, no bo wiecie, mamy dużo mocniejszy promień e, ataku, ale już nie mamy bomb, nie? No to mówię, jest tak naprawdę, jest w co grać tutaj, nie? E, no i właśnie, przejdźmy może do tego samego, słuchajcie, grania. W grze na początku wybieramy sobie jeden z samolotów, czerwony albo zielony, i mamy trzy takie pilotki, to są podobno jakieś androidy, tak, kobiety androidy. No i zaczynamy, słuchajcie, grać. W grze mamy kilka możliwości ataku. Nasz atak podstawowy, moi drodzy, to jest taki w zależności od tego, którą wybierzemy postać, lecący na, na, na bardziej szeroko lub też na bardziej wąsko strumień karabinu maszynowego, tak? On jest taki zagarniający, powiedzmy, że on obejmuje większą część planszy. Mamy także laser, który będziemy używali za pomocą guzika R, no i wtedy, wiecie, ta wiązka się od razu zwęża, ale jest też mocniejsza i to jest takie dobre. Słuchajcie, to się wydaje niby pierdoła, nie? Ale naprawdę zaufajcie mi, że te zmienianie trybu ognia z zamiatającego absolutnie wszystkich na cienki laser na przykład podczas starć z bossami, super to buduje adrenalinę, nie? Wiecie, to e, będziemy, będzie to zmieniać, wiecie, dosłownie w locie, tak? Raz będziecie, kurczę, używali tego szerokiego w momencie, w którym będzie nacierała na was dosłownie szarańcza przeciwników, a raz walcząc z jakimś gigantycznym bossem będziecie właśnie używali tego lasera. W momencie, w którym wypełnimy pasek specjala, no to odpala nam się ten hyper, o którym wam mówiłem, czy to jest taki, wiecie, Atak dewastujący, który dość długo trwa. No i mamy też bomby. Bomby są o tyle bardzo ważne i bardzo potrzebne, że możemy je traktować troszkę, podkreślam troszkę, jak życia dodatkowe, bo bomba niszczy wszystkie projectile przeciwników, tak? Czyli w takich naprawdę krytycznych momentach, kiedy już wiemy, że nie uda nam się wymanewrować, dobrze jest odpalić bombę i troszeczkę oczyścić atmosferę wokół nas, moi drodzy. A sama atmosfera jest cholernie napięta, ponieważ gra jest ultra, ale to ultra dynamiczna. Zarówno podkład muzyczny, jak i prędkość przesuwających się pod nami rzeczy, tak, te zmiany krajobrazów, to co tam się dzieje, plus też świetna muzyka, to wszystko sprawia, że w tej grze cały czas czujemy się tacy mega skupieni. Mamy bardzo duża, ta, ta gra naprawdę mocno wzmaga naszą koncentrację, tak, tym bardziej, że, że przeciwnicy, tak jak w każdym gatunku bullet hell, będą nas zasypywali gradem pocisków i moi drodzy, to jest coś, co sprawia, że niektórzy kochają grę z gatunku shmup, a niektórzy ich nienawidzą. Nie? Chodzi o to, że momentami na ekranie jest tak gęsto od projectili, że wydaje się, że jest to niemożliwe, aby pomiędzy nimi latać. Jednak jak się dobrze skupimy i będziemy niczym chirurg dosłownie tam tym gałeczką kierować, żeby nasz ten samolocik na te milimetry omijał kulki, no to y, satysfakcja jest gigantyczna, nie? To jest takie coś, że w pewnym momencie nasza wizja, jak patrzymy na grę, zamienia się w taki malutki tunelik, w którym jesteśmy skupieni tylko na naszym statku i na tym, co się dzieje wokół niego i po prostu musimy manewrować. Zajebiste, nie? Bardzo, znaczy to mi się osobiście bardzo, ale to bardzo e, podoba. Słuchajcie, gra oczywiście posiada bossów, bossowie są genialni. E, ma w połowie każdego poziomu jest sub-boss, czyli mniejszy boss, słuchajcie, e, którego jest łatwiej rozwalić, ale przyznam, że ci bossowie niektórzy swoim wyglądem naprawdę mogliby śmiało e, być main bossami w jakimś innym szmapie, nie? Ale teraz przejdźmy do tych głównych szefów, bo ci są naprawdę zajebiści. To prawda, raczej staram się unikać takich podczas robienia dla Was recenzji takich wyświecanych frazesów, jak na przykład to, że musisz zagrać, żeby samemu zrozumieć, ale tutaj trochę tak jest, bo ci bossowie, słuchajcie, są w teorii, no, zwyczajni, tak? Wiecie, wielkie statki, jakieś latające gówna, ogromne jakieś tam, nie wiem, robo, mecho, y, kloce walące do nas falami rakiet, y, ale oni się zachowują w taki agresywny sposób. To wszystko jest takie dynamiczne, tak jak wam powiedziałem, wysokooktanowe, jak ja to lubię mówić, nie? Czyli wiecie, zasypuje nas gradem, tych, gradem pocisków, odbijamy to bombą, w sensie czyścimy planszę, ładujemy w niego hypera, jemu odpada jakaś część, on tam zaczyna inaczej później atakować, słuchajcie, muzyka też się zmienia w trakcie, no kurde, zajebiste. E, starcia z bossami są trudne i teraz może w ogóle pomówmy o tym poziomie trudności w grze, nie? To myślę, że jest, słuchajcie, dość e, interesujące, dość ważne w <laughs> kontekście gry. Trzeba lubić ten gatunek. Musicie mieć świadomość tego, że przejście do Dodonpachi, tak na dobrą sprawę, no to jest pie- Podstawowe przejście do Dodonpachi, dobra, bo teraz mnie tutaj fanatycy zjedzą. Podstawowe przejście do Dodonpachi, słuchajcie, to jest pięć poziomów, na końcu których czeka bardzo, ale to bardzo mocny boss, nie? No i moim skromnym zdaniem, no nie wiem, czy są to jacyś, jacyś kozacy, którzy na normalu, bo to tak ja na normal uważam przejście za zakończone, są w stanie tą grę y, y, ukończyć tak za pierwszym posiedzeniem. Ja, żeby skończyć grę na normal, słuchajcie, musiałem ją przejść z pięć razy na tym poziomie easy, a żeby ją przejść na poziomie easy, to i tak się naginąłem w cholerę, nie? Docierałem najczęściej do czwartego poziomu, później do piątego, później do bossa ostatniego, potem on mnie lał i tak ja wracałem, a potem on mnie znowu lał, niby mamy te quick save'y i tak dalej, ale jak mam być z wami szczery, to jakoś nigdy nie byłem fanem zapisywania sobie gry w trakcie grania w szmapy. Poziom trudności, tak jak mówiłem wam, jest wysoki, aczkolwiek to jest kolejny taki tytuł, w którym mam dos- dosłownie tą samą akcję. Słuchajcie, przez pierwsze kilka godzin ja ginąłem bez przerwy, byłem po prostu miażdżony przez ten bullet hell. Nie naparzali we mnie taką ilością przy pocisków, że ja mówię, no nie, nie dam rady, nie tego przejść, to gdzie? Ale potem jak już raz przeszedłem ją na tym easy właśnie, to coś mi tak mi kliknęło, potem skończyłem drugi raz, potem jeszcze raz, potem słuchajcie, raz z tylko jedną kontynuacją, w sensie tam, żeby jak wyczerpałem życia, nie? I potem zacząłem grać normal, no i zginąłem. No a potem już przeszedłem grę, nie? Wiecie, i to, to jest takie coś, że z każdym kolejnym podejściem uczycie się coraz bardziej, a chce nam się podchodzić, no bo gra się w to wręcz wybitnie przyjemnie. Słuchajcie, jest to tytuł, który, w którego gra, granie można troszkę przy, jakby to powiedzieć, przyrównać do wyciskania takiej folii bąbelkowej, nie? To jest tak cholernie przyjemne. Lecimy sobie tym samolocikiem i zmiatamy z tej planszy te po prostu ogrom tych czołgów, helikopterków, samolocików, jakichś innych pierdół. To wciąga po prostu jak bagno. Ja się na przykład złapałem na tym, że potrafiłem przysiąść i cztery razy pod rząd tą grę przejść, nie? <laughs> No i czemu mówiłem, że podstawowe przejście gry to jest pięć poziomów? Słuchajcie, dlatego, że e, wyczytałem takie coś w internecie, bo muszę powiedzieć, ale no chyba internet aż tak nie kłamie, nie? Że jest też szósty poziom, który, żeby odblokować, to trzeba podobno ukończyć grę bez zginięcia. No i tu w tym momencie ja się wam szczerze poddaję, nie? No bo ja tej gry bez zginięcia na pewno nie przejdę. To jest po prostu niewykonalne. Ja jeszcze muszę głębiej podrążyć, bo jeżeli jest to bez kontynuacji na przykład, to jest to jeszcze do zrobienia, nie? W ten sposób. Dlatego bardzo możliwe, że do tej recenzji będzie jakiś tam suplement, słuchajcie, na przykład w co teraz gram, bo ja planuję dalej grać ten Dodonpachi, bo tak jak mówiłem, mega mocno mnie wciągnął. Słuchajcie, gra ogólnie rzecz biorąc, oprócz tego, że ma zajebiście przyjemny gameplay, świetną muzykę, to też pod kątem oprawy graficznej jest bardzo dobrze. Co prawda tytuł jest, już jest dość stary, tak, ale te piks- ten pixel art, te pikselowe Modele przeciwników, poziomy, to jak one wyglądają, to jak tam się zmienia to tło, to co się tam dzieje, to wszystko jest moim zdaniem najwyższa półka, jeżeli chodzi o ten gatunek i gra jest przede wszystkim, i to jest mega moim zdaniem istotne w takim gatunku, ważne, tak, żeby było czytelnie. Tutaj nie ma czegoś takiego, że wy nic nie widzicie na ekranie, że jest tak nasrane, że po prostu nie można nic więcej e, zobaczyć, moi drodzy. No, słuchajcie, e, czyli grafika też jest zajebista, no te modele przy tych bossów świetne. Moi drodzy, podsumowując, no kurde, szczerze, i to teraz jestem tak wam mówię to wam prosto z serca, słuchajcie, to jest najprzyjemniejszy shmup, w jaki grałem w swoim życiu. A grałem w ich bardzo dużo, tak? Macie sporo recenzji gier z tego typu gatunku na moim kanale, no jestem po prostu zachwycony. E, jaką wystawić teraz tej grze ocenę? No, hmm, no chyba adekwatną. No myślę, że tutaj wstawienie jej dziewięć na dziesięć albo nawet dychy będzie ok. No bo tak, słuchajcie, w grze mamy masę trybów, e, mamy no, możliwość e, cały czas szkolenia tych swoich umiejętności i to sprawia przyjemność, nie? Oczywiście, że chciałoby się jeszcze więcej poziomów, e, chciałoby się, nie wiem, trzeci statek, zawsze by się chciało, słuchajcie, więcej, takim jesteśmy już gatunkiem, no ale to, co dostaliśmy, spełnia swoje, e, że tak powiem, wymagania, swoje zadanie w stu procentach i ja jestem osobiście zachwycony. Dostałem tylko szału w momencie, w którym zorientowałem się, że niektóre akcesoria, takie jak na przykład mój arcade stick na Switchu dwójce mi nie chodzą. O, będę musiał wygrzebać Switcha jeden, żeby grać tą grę jeszcze na arcade sticku, nie? No, jest na maksa zajebista, jeżeli jesteście w stanie przełknąć język japoński, to bierzcie, tym bardziej, że wygląda też świetnie i będziecie się mogli, wiecie, pochwalić przy swoich e, tych casualowych kolegach. Ho, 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 witaj mój kolego casualu. Wiesz, cóż to za grę tutaj mam? No jasne, że nie wiesz. Powiedziałbym ci, ale i tak byś nie zrozumiał. No, takimi bądźcie tutaj arystokratami, słuchajcie, gamingowymi. Dajcie mi znać, jakie szmapy są jeszcze zajebiste. Może jakiegoś nie skończyłem. Muszę się wziąć w końcu za ten Under Defeat, bo też mi się podoba, ale też mnie pokonał, tak, przyznaję się. I pewnie jego recenzja też niedługo pojawi na kanale. No i co, moi drodzy, wpadajcie na portal Patronite, wpadajcie do sklepu Perfect Blue, wpadajcie też oczywiście do sekcji komentarzy, zostawcie coś po sobie, także łapki w górę pomagają, moi drodzy, a my widzimy się już niedługo w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Smacznej kawusi, na razie, cześć!